Cześć, jestem Artur. Niektórzy Was może mnie znają z Ligi Tenisowej, inni nie. Kończy się właśnie obóz tenisowy u Macieja Sołowińskiego. Serdecznie polecam, jest to już mój czwarty obóz. Atmosfera genialna, ludzie fantastyczni, ilość treningów ogromna, ledwo dałem radę. Niektórzy już po kilku tam treningach nie byli w stanie. Tempo wymian kosmiczne. No i generalnie Was wszystkich zachęcam do wzięcia udziału w kolejnym obozie, obozach, ponieważ ja cenię sobie solidność i takie obozy tylko wybieram, gdzie atmosfera mi odpowiada, ludzie mi pasują i ilość tenisa jest na odpowiednim poziomie. Tyle.